Witajcie przedszkolaki, zapraszam nas, Was na zajęcia z języka angielskiego, trochę z tańców. Zobaczcie, co dla Was z ciociami przygotowałyśmy. Zapraszam Was na taniec z pracowitymi pszczółkami. Hello everybody! Hello, hello! Zobaczcie na moje dłonie. Czy są takie same? Przyjrzyjcie się, co ja tutaj mam. Brudne są, czy co tu jest, Ewcia, na tych paluszkach? Zobaczcie, co tu jest na tych paluszkach. Pieczątki, czy to są pieczątki? Niech każdy się przyjrzy. Zob- Co to są? Co to są? Na paluszkach mam całą rodzinę.
Paluszki
Rodzina po angielsku to family. Powtórzcie, repeat, family.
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 Narysowałam sobie na paluszkach rodzinę, bo nauczę Was piosenki, którą też myślę, że parę razy już słyszeliście. To ja Wam zaśpiewam, posłuchacie? I możecie pokazywać te same paluszki, czyli bierzemy kciuka. Gdzie macie kciuki? Kciuki to są te. Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Zaśpiewaliśmy o takim członku rodziny Daddy. Co znaczy daddy? Kto wie?
Tata.
Kto? Brawo! It's a daddy. Daddy. It's a daddy. Daddy. Repeat, powtórzcie. Daddy. Daddy. Głośno.
Daddy.
Yes, it's a daddy. Drugi paluszek. Mommy. Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Co znaczy mami? Mama, jasne, mama. Więc po angielsku mama, mamusia to jest jak?
Moja mama.
Mommy, repeat, powtórzcie. Mommy, it's a mommy.
Moja mama.
Mommy.
Moja
E, trzeci paluszek, third finger. Dziewczynki, who is this? Ma taką czapeczkę. Brat, czyli brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? It's a brother.
Brother, repeat.
Malutki.
Uh, repeat, powtórzcie, brother.
Brother.
Who is this? Tak nie umiem pokazać, ciocia nie umie tak pokazać jednego paluszka. <laughs> Who is this?
Kurde.
Here.
Ja umiem.
Kto to może być, dzieci?
Siostra.
Siostra, no to zaśpiewamy. Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister, co to znaczy sister?
To siostra.
Siostra, yes, it's a sister, look. It's a sister.
A czemu taka mała?
Repeat, sister. Sister. And the last one.
Baby.
Yes, it's a baby. So, y, możemy zaśpiewać. Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? It's a baby, look, baby. It's a baby. Tak jak powiedzieliśmy na angielskim, daddy to tatuś. Daddy. Mhm. Mamusia. Mommy. Siostra. Sister. Brat to brother. A dziecko to baby. Mhm. Oprócz tego do rodziny możemy zaliczyć kogo jeszcze? Dziadka. Dziadek w języku angielskim to grandpa. Powtórzcie, repeat, grandpa. Mhm. To jak i dziadek, to i babcia, czyli grandma. Grandma. Mhm. Niektórzy też do rodziny zaliczają yy, zwierzątka, no bo to też są członkowie naszych rodzin. I mam tu dla Was przygotowanego kotka, czyli cat. Powtórzcie, cat. I pieska, tak, dog. It's a dog. Good. Teraz yy, proponuję Wam zabawę, która będzie polegała na tym, że pewną taką rzeczą będę zasłaniać obrazki niektóre. Co to za rzecz? What is it? It's a star. Yellow star. Yes, yellow, czyli żółta, star, czyli gwiazdka. It's a yellow star. I gwiazdka będzie nam chować pewny, pewnych członków y, rodziny, a Waszym zadaniem będzie odgadnięcie, kto się chowa za gwiazdką. Zobaczcie, mamy wszystkich członków naszej rodziny. Daddy, mommy, grandpa, grandma.
Baby, brother, sister, cat and dog. Teraz będę zakrywała po jednym obrazku. Waszym zadaniem będzie odgadnąć, kto się chowa za starką, za, za, za gwiazdką. Who is hiding behind the star? Kto jest schowany za gwiazdką? Who is hiding behind the star? Look at the picture and tell me who is hiding behind the star. Who is hiding behind the star? Kto się chowa za gwiazdką? Let's check. Yes, it's a sister. Who is hiding behind the star? Yes, it's a cat. Good. And the next one, look at the picture and tell me who is hiding behind the star. Good. It's a mommy. Mommy. Zobaczcie, co ciocia Celinka i ciocia Natalka robiły dzisiaj z mądrymi słówkami.
Pobaw się ze mną w wymyślanie nowych słów. Rękawici, scarpetino, ramionaro, bioderino. Rękawici, scarpetino, ramionaro, bioderino. Locolano, locolano, locolano. Topolino, Topolino, bravissimo. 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 Rękawici, scarpetino, ramionaro, bioderino. Rękawici, scarpetino, ramionaro, bioderino. Locolano, locolano, locolano. Topolino, Topolino, bravissimo. Locolano, locolano, locolano. Topolino, Topolino, bravissimo. Locolano, locolano, locolano. Topolino, Topolino, bravissimo. Locolano, locolano, locolano. Topolino, Topolino, bravissimo.
Na koniec naszego spotkania yy, zaśpiewajmy jeszcze raz piosenkę o rodzinie paluszków. Daddy finger, mommy finger, brother finger, sister finger and baby finger. Zapraszam.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Przysyłam całusy. Goodbye.